Mistrzostwo Jeleniej Góry, no to piękna sprawa.
To to piękna sprawa, to prawda. Udało nam się w tym roku zdobyć mistrzostwo Jeleniej Góry w piłce ręcznej w drużynie chłopców. Zresztą dziewczyny nie były dużo gorsze, bo są drugie w mieście. No, co mogę powiedzieć o drużynie chłopców? Mają chłopcy walkę do, serce do walki, podjęli rękawice i zmierzyli się z silnymi drużynami, które mamy w Jeleniej Górze i udało im się w tym roku wygrać.
No właśnie, jak godzą to z nauką? No bo wiadomo, że jednak nauka jest to priorytet.
Zgadza się, nauka jest priorytetem u nas w szkole, stawiamy przede wszystkim na naukę, ale również dajemy możliwości i do rozwijania pasji tym, którzy, tym uczniom, którzy są zainteresowani sportem, rywalizacją sportową. Stawiamy też na to i są, jak widać, uczniowie, którzy potrafią połączyć jedno z drugim i z tego co wiem, to, to większych problemów z nauką nie mają, a sprawdzają się też na boisku bardzo fajnie. I nie tylko w piłce ręcznej, ale również w innych dyscyplinach sportowych.
Dzisiaj półfinały, niedługo w Lubaniu finał. Jak dzisiaj oceniacie tą sytuację? No troszeczkę pierwszy mecz nie najlepiej wyszedł.
No pierwszy mecz graliśmy, trzeba pamiętać, że gramy z drużyną z Lubania, która zawsze była tutaj w regionie drużyną bardzo silną. Zważywszy na to, że różnica bramek, którą przegraliśmy, nie była zbyt wielka, jestem pełen optymizmu przed kolejnymi spotkaniami i mam nadzieję, że chłopcy powalczą o jak najwyższe miejsce tutaj w tym gronie.
Pierwszy mecz za wami, jakie wrażenia?
Znaczy wrażenia, no... Ogólnie mecz był równy, no ale myślę, że gdybyśmy mieli całą drużynę, to powinniśmy zwyciężyć. No zabrakło końcówki, bo graliśmy fajnie, no ale na końcu zabrakło siły, może dlatego, że nie było pełnego składu. Teraz przyjdzie kolega, który po prostu nie było go na pierwszym meczu, nasz kołowy, czołowy zawodnik w naszej drużynie. No i myślę, że no wszystko jest w naszych rękach, jak to się mówi. Mamy dwa mecze. Jeżeli je wygramy, no to jedziemy dalej. No, na pewno damy siebie wszystko i będziemy walczyć do końca.
Tutaj czego zabrakło? Było dużo sytuacji niewykorzystanych.
No na pewno zabrakło troszkę szczęścia, niewykorzystane trzy karne, dwa bądź trzy słupki, jeżeli dobrze pamiętam, no i to trochę jednak podcina skrzydła, taka sytuacja na boisku. A zabrakło czego? Zabrakło chyba nam troszkę tych zawodników kontuzjowanych, którzy odnieśli kontuzję w ubiegłym tygodniu. Na pewno z nim byłoby łatwiej. W piłce ręcznej silna ławka rezerwowych to jest podstawa. My dzisiaj nie mieliśmy silnej ławki.
Na przyszłość jakieś uwagi, jeżeli chodzi o trening?
No na pewno wyciągniemy wnioski. Ja chłopcom życzę, znaczy chciałem pogratulować, bo zostawili serce na boisku znów po raz kolejny. Zabrakło dzisiaj niestety tych punktów do zwycięstwa, ale, ale jestem dumny z ich postawy na boisku.
Czego dotyczyły dzisiejsze zawody?
E, Dzisiaj był, odbył się półfinał strefy jeleniogórskiej w piłce ręcznej chłopców Licea Aliada, czyli chłopcy ze szkół średnich. No, Ekonom zajął dzisiaj trzecie miejsce, przed nim były zespoły z Kamiennej Góry i z Lubania, które awansowały do finału. Stawkę uzupełnił Karpacz, który zajął czwarte miejsce.
Wiemy, że czeka nas jeszcze mecz e, dziewcząt.
W przyszłym tygodniu finał strefy dziewcząt w Jeleniej Górze na hali przy Złotniczej. Daty jeszcze nie są ustalone, w każdym razie na pewno przed świętami.